Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dosłownie kilka dni temu mieliśmy premierę gry Silent Hill 2 Remake i uznałem, że jest to idealny moment, żeby wspólnie z Wami dzisiaj odświeżyć sobie oryginał tej gry wydany w 2001 roku na konsolę PlayStation 2. Dla osób, które miały okazję ogrywać tego klasyka w tamtych czasach, to będzie prawdziwy powrót do przeszłości, a dla osób, które przygodę z tą grą rozpoczęły od remake'u, to będzie super okazja, żeby zobaczyć, jak wyglądała ta gra w oryginale. Żeby oddać klimat tamtych lat, podłączyłem dzisiaj właśnie PlayStation 2 do telewizora CRT, bo chciałbym właśnie, żebyście poczuli się dokładnie jak kilkanaście lat temu i poczuli taki klimat, jakbyście siedzieli przed telewizorem i grali ze mną w tą grę. Jak zawsze liczę na Wasze komentarze, szczególnie te wspominkowe. Piszcie je, bo ja bardzo lubię je czytać. I dodam tylko, że jak zawsze podczas gameplayu opowiem Wam kilka ciekawostek, opowiem Wam o różnych smaczkach tej gry, także na pewno nie będziecie się nudzić. Więc co, siadajcie wygodnie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. No to lecimy z gameplayem. Nie wiem jak u Was, ale u mnie ekran startowy PlayStation 2 przywołuje dużo, dużo wspomnień. Aczkolwiek chyba większym sentymentem darzę ekran startowy od Szaraka, od PlayStation 1. Zresztą to nie jest przypadek, że wszystkie filmy na moim kanale startują właśnie na początku z dźwiękiem właśnie z ekranu startowego Szaraka. To lecimy z grą. Poziom normalny, poziom zagadek też normalny. Nie będziemy szli na łatwiznę. Jestem bardzo ciekawy komentarzy, szczególnie osób, które grały tylko w remake. Co powiedzą o oryginale. Już pierwsza scena w tej grze powoduje naprawdę emocje. Jest bardzo klimatyczna.
Mary, could you really be in this town?
Prowadzimy taki monolog sam ze sobą. Wychodzimy na zewnątrz.
Z jednej strony takie, można powiedzieć, miasteczko w górach w Stanach, gdzie ludzie spędzają z reguły urlop, ale z drugiej strony ta scenografia, ta mgła, ten mroczny klimat powoduje, że raczej od początku są takie negatywne emocje związane z tym miejscem.
In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you.
I tak naprawdę teraz mieliśmy okazję wysłuchać tego listu
I got a letter.
właśnie od jego zmarłej żony, od Mary, czyli zmarłej żony naszego głównego bohatera Jamesa.
The name on the envelope said Mary,
Treść była taka: w swych niepokojących snach widzę to miasto, Silent Hill.
my wife's name. It's ridiculous.
Obiecałeś, że kiedyś znów mnie tam zabierzesz, ale nigdy tego nie zrobiłeś.
Couldn't possibly be true.
Cóż, teraz jestem tu sama, w naszym specjalnym miejscu, czekając na ciebie.
That's what I keep telling myself. A dead person can't write a letter.
Także melancholia, melancholia i jeszcze raz melancholia.
Mary died of that damn disease 3 years ago.
Tutaj mamy przedstawienie krótkie tej historii właśnie, że jego żona zmarła 3 lata temu.
So then, why am I looking for her? Our special place.
I sam nasz bohater się zastanawia, czemu jej szuka, skoro ona już zmarła, jej nie ma.
What could she mean?
Analizuje ten list.
This whole town was our special place. Does she mean the park on the lake? We spent the whole day there.
No i jest potwierdzenie tego, że właśnie przed śmiercią małżonki w Silent Hill spędzali dużo czasu
Just the two of us, staring at the water. Could Mary really be there?
podczas swoich wakacji wolnych.
Is she really alive?
No i tu jest mega różnica między dwójką a jedynką.
Waiting for me?
Jak graliście w jedynkę, ja akurat jedynkę ogrywałem beznamiętnie, więc no tam od początku już tak naprawdę był bardziej taki klimat horroru. Bardzo szybko pojawiały się potwory, krew. No tutaj trzeba trochę na to poczekać. Teraz w tym aucie będziemy mieli mapę, dzięki której będziemy mogli wiedzieć, gdzie dokładnie jesteśmy i będzie ona nam niezbędna w dalszej części gry. No to scenografia naprawdę jest niesamowita. Z jednej strony te wspomnienia właśnie, to jezioro i można sobie wyobrazić, jak nasz bohater właśnie z żoną, nie wiem, kąpali się w tym jeziorze, spędzali miło czas, ale no, w tej chwili te drzewa, ta cała mgła powoduje, że to jest bardzo mroczne miejsce. Tutaj nic nie znajdziemy. Oczywiście jak grało się pierwszy raz w takie gry, szczególnie Survivor Horror, no to wiadomo, że się eksplorowało, przynajmniej ja tak robiłem, nie wiem czy wy, ale eksplorowało się różne właśnie miejsca, samochody, szukało się różnych znajdziek. Szczególnie w jedynce tak robiłem tutaj, nic byśmy nie znaleźli. No mam tutaj też dynamiczną kamerę, ale fajne jest to, że jak wciśniemy sobie przycisk L2, to możemy wrócić do takiej perspektywy za pleców naszego bohatera i wtedy nie musimy korzystać. W niektórych lokacjach w tej grze jest to przydatne. No i dźwięki w tej grze, naprawdę takie głuche odgłosy gdzieś tam w tle. Różne dziwne odgłosy. Te kroki właśnie, ten dźwięk kroków naszego bohatera. No to jest coś, no czego nie da się powtórzyć. Oczywiście wyszedł teraz remake i z perspektywy grania w tą grę da się to powtórzyć, ale przynajmniej jak dla mnie to zagranie pierwszy raz w tą grę właśnie na PlayStation 2. Posłuchajcie tych dźwięków właśnie. Bym powiedział, że to są takie dźwięki psychodeliczne, nawet bym je nazwał. Tutaj mamy studnię i będzie tutaj możliwość zapisu gry. To też prawdziwy old school właśnie, karty pamięci. Musimy wziąć sobie mapę. Teraz oczywiście można sobie już cofać zapisy gier, czyli musimy iść w drugą stronę i ta mapa się tutaj przydaje. Teraz zobaczymy właśnie, dokładnie w tym kierunku się musimy poruszać. No i trafiamy na cmentarz. Tutaj spotykamy pierwszą postać, Angelę.
Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way?
Szukamy Silent Hill, czy to jest dobra droga?
Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it.
Jest tylko jedna droga, że nie da się nie trafić.
Thanks.
But
Yes?
I think you'd better stay away.
No i już mamy taką pierwszą zajawkę,
This town, there's something wrong with it.
żeby zostać tutaj, że coś się dzieje tam nie tak.
It's kind of hard to explain, but
No i też buduje klimat.
Is it dangerous?
Ciężko to wytłumaczyć. Czy tam jest niebezpiecznie?
maybe. And it's not just the Fog either.
Może.
Okay, I got it. I'll be careful.
I'm not lying.
No, I believe you. It's just, I guess I really don't care if it's dangerous or not. I'm going to town either way.
But why?
I'm looking for someone.
Who is it?
Someone very important to me. I'd do anything if I could be with her again.
Me too.
Mówimy o tym, że szukamy naszej żony, kogoś, kto jest...
I'm looking for my mama. I mean my mother. It's been so long since I've seen her.
No tutaj okazuje się właśnie, że Angela szuka swojej mamy.
I thought my father and brother were here, but I can't find them either.
No i też to, że szuka swojego brata i ojca na cmentarzu, wskazuje raczej na to, że oni nie żyją, że została jej
I'm sorry. It's not your
No,
tylko mama.
problem.
I hope you find them.
Yeah, you too.
Te wszystkie postacie, które spotykamy właśnie, to się potem wiąże w jedną, łączy w jedną całość. Można to naprawdę interpretować na... Tak, idziemy w dobrym kierunku. Można to potem też interpretować na swój sposób. W ogóle ta gra daje taką możliwość właśnie. No i dzisiaj wiele osób pewnie nadal odkrywa jakieś sekrety właśnie tutaj związane z tą grą, powiązuje pewne fakty. Jak dla mnie bez wyolbrzymiania jest to prawdziwe dzieło sztuki. To, co mówiłem też wcześniej, już w jedynce, w Silent Hill 1 już po tylu minutach gameplayu to już dawno byliśmy po unicestwieniu wielu potworów, widzieliśmy dużo krwi, przemocy, szczególnie ta pierwsza scena, gdzie tam trafiamy do takiej, można powiedzieć, ślepej uliczki. No a tutaj naprawdę trzeba trochę na to w tej grze poczekać. Bardziej fabuła tej gry skupia się na początku na budowaniu takiej właśnie melancholii. Głównym wątkiem właśnie jest nasza zmarła małżonka, której szukamy. Ale mi akurat taki klimat też odpowiada.
Oczywiście mgła, która występuje w tej grze, no buduje mega, mega klimat, ale to jest też taki sprytny zabieg. Chodzi po prostu o to, że no, mamy widoczność bardzo ograniczoną i dzięki temu ta gra jest w pełnym 3D i wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Gdyby widoczność miała być większa, PlayStation 2 nie udźwignęłoby aż takiej jakości grafiki. Także można powiedzieć, że mamy tutaj upieczone dwie pieczenie na jednym ogniu. W Silent Hill 1 to już w ogóle ta mgła robiła taką <laughs> bardzo ważną robotę, no bo wiadomo, że PlayStation 1 miało dużo mniejsze możliwości, jeśli chodzi o generowanie grafiki i procesor niż PlayStation 2. Jak tutaj oczywiście jak dotrzemy do jakiejś lokacji, to potem jeśli nie ma przejścia, to żeby było nam łatwiej na naszej mapie, to będzie potem widać, pojawiają się takie chyba czerwone krzyżyki z tego co pamiętam i to już jest taka informacja, żeby nie wracać po raz kolejny do tej samej lokacji. Co my tutaj wzięliśmy? Apteczkę, czyli warto było tutaj skręcić. Jak w każdej grze typu Survivor Horror, no to szczególnie wszystkie itemy związane z odnawianiem zdrowia mają duże znaczenie. Tutaj nic nie znajdziemy, z tego co pamiętam. No i mamy ślady krwi. No i to jest tak naprawdę dopiero pierwszy moment, gdzie pojawia się krew. No i teraz właśnie za tymi śladami, no i tu już mamy jakiegoś stwora w tle. Tutaj już lekko puls nam skacze do góry. No i musimy podążać właśnie za tymi śladami krwi.
Tutaj warto wejść. Po pierwsze, będą tutaj healthy drinki, ale też będzie możliwość zapisania stanu gry. Najpierw weźmiemy sobie healthy drinka. Tu chyba jeszcze jeden gdzieś jest, z tego co pamiętam, ale zapisamy też stan gry. Nadpiszemy oczywiście pierwszy save. No, granie w tą grę właśnie na PlayStation 2 bez karty pamięci było na pewno bardzo wymagające. Dobra, wychodzimy. Znowu skorzystałem teraz właśnie z L2, żeby przełączyć właśnie widok zza pleców naszego bohatera. Ta dynamiczna kamera oczywiście robiła fajną robotę, ale tak jak mówiłem, w wielu miejscach mi się dużo łatwiej właśnie grało z takiej perspektywy. Tutaj tak naprawdę będziemy mieli pierwszy raz małą jatkę. Zobaczcie sami. Można było narobić w portki kiedyś. Mamy radio. Oczywiście to radio też pojawia się w Silent Hill 1 i pełni taką samą funkcję, czyli zaczyna trzeszczeć, jak zbliżają się do nas potwory, ale zobaczcie, ale jazda. No nie jest to na pewno gra dla dzieci. Chociaż z reguły takie deklaracje wpływają odwrotnie. <laughs> Dobra. No, chodź do mnie.
Is it dead? What the hell is it?
Co to jest do diabła?
It's not human.
No na pewno to nie jest człowiek. <laughs> No i tak naprawdę teraz już jesteśmy już wyposażeni w pałkę. Ale zobaczcie.
Oh yeah. What the? I better take it anyway. I might need it.
Trzeba też przyznać, że no, grafika jest naprawdę dobra w tej grze. Oczywiście dzisiaj, no jak ktoś gra w remake, no to jest dużo, dużo lepsza, dużo bardziej większej rozdzielczości i szczegółu i tak dalej, no ale w czasach, kiedy została wydana, to robiła robotę. O, nasz radio już zaczyna buczeć, więc wiadomo, że... Ale na mnie tutaj... Zaraz skorzystamy z healthy drinka. Zobaczcie teraz, co się stanie. O, uciekł. Skorzystamy sobie z healthy drinka, żeby trochę podnieść poziom naszego zdrowia. No i radio dalej trzeszczy, czyli kolejny potwór jest w okolicy. To, co mówiłem, to nie są krzyżyki, ale taka czerwona linia. Tutaj już wiemy, że przejścia nie ma. To było bardzo pomocne, no bo tak to byśmy naprawdę błądzili tutaj, można powiedzieć, w nieskończoność. Warto było nawet dojść do tego miejsca, bo tutaj już nie przejdziemy. I potem na mapie, o widzicie? Więc trzeba było eksplorować i odkrywać potem właściwą ścieżkę. Dobra, można też było oczywiście ignorować nasze potworki. <laughs> To też nie była zła taktyka, żeby sobie po prostu odpuścić. No to akurat chyba jakaś grypa żołądkowa panowała wśród tych stworów, bo wymiotują na potęgę. Dobra. Spadaj, dziadu. Dobra, już nie chce mi się z nim. Ta gra ma naprawdę niesamowity klimat. Ja myślę, że tyle gameplayu wystarczy. Ja oczywiście sobie pogram dalej. Dzisiaj mam akurat wolne czasu trochę, więc trzeba to wykorzystać. Jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Dajcie szczególnie znać, jakie Wy macie wspomnienia z tą grą. Zapraszam też Was do obejrzenia odcinka Silent Hill 1, bo też taki na kanale jest. Dziękuję, że byliście do końca. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.